Dzień dobry, dzisiaj krótko i dobitnie po debacie. Za tydzień o tej porze będzie już cisza wyborcza, a my w zasadzie będziemy się już tylko zastanawiać, czy pójść na wybory, czy i na kogo oddać głos. Już nie będziemy słuchać argumentów, już nie będziemy słuchać tego, co politycy mają do powiedzenia. Będziemy mieli chwilę czasu na odpoczynek. Natomiast dzisiaj jesteśmy świeżo po ostatniej konfrontacji obu kandydatów. Debata w TVP rzeczywiście myślę, że była interesująca, a z drugiej strony taka, która pozwalała trochę jednak kandydatom samym sterować napięciem, emocjami, które kierują nimi podczas tych zmagań, tego wyścigu, który już powoli dobiega końca. Wiele się dowiedzieliśmy tak naprawdę o tych kandydatach, <clears throat> wiele się dowiedzieliśmy o sztabach wyborczych, wiele się dowiedzieliśmy o tym, kim oni są i myślę, że szkoda, że to ostatnia debata, ponieważ wiele jeszcze można by zweryfikować podczas jeszcze jednej na przykład tego rodzaju, tego jeszcze jednego takiego starcia, ponieważ wiele zostało powiedzianych kłamstw w czasie tej rozmowy wczoraj, tych zmagań w studio, ale w zasadzie te kłamstwa są powtarzane już tak wiele razy, że myślę, że nawet sami kandydaci, zwłaszcza jeden kandydat jest chyba sam uwierzył w to, że to, co mówi, jest prawdą, chociaż mija się w rzeczywistości. No dobrze, to zacznijmy od historii, która mimo wszystko myślę, że albo dobra, zacznijmy od tych kłamstw. No cóż, pierwsze kłamstwo to, o którym Rafał Trzaskowski mówił, bo tutaj trzeba przyznać, że o ile powiedzmy Karolowi Nawrockiemu zdarzały się pewne nieścisłości, to w zasadzie trudno go było przyłapać na kłamstwie. Natomiast tam dotyczyło to między innymi liczby wiz wydawanych, wiz na pracę wydawanych w Polsce. Te liczby były nieścisłe i w zasadzie niewiele mówiły. Natomiast jeżeli mówimy o kłamstwach, o po prostu takich zwykłych oszustwach, które zdarzały się podczas tej debaty i także wcześniej, no to tutaj rzeczywiście prym wiedzie zdecydowanie Rafał Trzaskowski i pierwszy z brzegu to jest Zielony Ład. Zielony Ład Rafał Trzaskowski utrzymuje, że już w zasadzie nie funkcjonuje, że już go nie ma, że to wszystko jest przeszłością, ponieważ jakby wojna, prezydentura Trumpa, to wszystko zweryfikowało Zielony Ład i Europa zmierza ku rozwojowi, chce znieść te ograniczenia klimatyczno, jakieś ideologiczne, które są nakładane i na europejski biznes, i na gospodarstwa domowe, i to wszystko ma już nie funkcjonować. To jest nieprawda. Pakiet Fit for 55 ciągle obowiązuje i nawet jeżeli to troszkę został odsunięty w czasie, to nikt z niego nie rezygnuje. W oficjalnych dokumentach Unii Europejskiej nadal obowiązują zasady Zielonego Ładu i nikt nie zamierza z nich rezygnować. Zaklinanie rzeczywistości, że tak nie jest, jest po prostu tylko zwykłym oszustwem na jakby potrzeby kampanii wyborczej, na potrzeby uśpienia czujności wielu obywateli, którzy odczuwają bądź zdają sobie sprawę z tego, że będą odczuwać znacznie bardziej skutki tej szaleńczej polityki Unii Europejskiej. Nie jest też prawdą, o czym mówił Rafał Trzaskowski, że winę za to ponosi wyłącznie rząd Mateusza Morawieckiego. Opracowana przez niezależną instytucję księga, Biała Księga dotycząca Zielonego Ładu wskazuje na to, że w większości momentów, w których polski rząd, wówczas którego premierem był Mateusz Morawiecki, sprzeciwiał się wprowadzeniu Zielonego Ładu. Tam parę błędów zostało popełnionych rzeczywiście, ale jakby fundamentalnie sprzeciwiał się temu. Natomiast Unia Europejska zmieniła zasady gry, czyli zmieniła zasady głosowania w sprawach przyjmowania Zielonego Ładu i wówczas można było przeforsować te projekty. Przypomnijmy, że wówczas także szefem Rady Europejskiej był nikt inny jak Donald Tusk i to on odpowiadał w dużej mierze za ten mechanizm wprowadzania Zielonego Ładu, czyli poszerzania, bezprawnego poszerzania uprawnień Komisji Europejskiej do tego, żeby wprowadzać tego rodzaju rozwiązania szkodliwe i dla polskiej gospodarki, i dla europejskiej gospodarki, i dla polskich, i dla polskich gospodarstw domowych, i dla gospodarstw domowych w różnych innych krajach. Tylko my jesteśmy już w szczególnej sytuacji, ponieważ mniejsze znaczenie ma ocieplanie budynków, ten wskaźnik energetyczny, nie wiem, w Hiszpanii czy we Włoszech, ponieważ tam po prostu jest cieplej, a u nas jest chłodniej i zimy są prawdziwe, chociaż ostatnio nawet takie lżejsze, ale ciągle jednak prawdziwe i tutaj jest to bardzo dotkliwe. Więc ta konstrukcja, jakoby po pierwsze Zielony Ład już nie obowiązywał, a jeżeli nawet obowiązywał, to jest to wina rządu Morawieckiego, jest nieprawdziwa, <clears throat> zgoła nieprawdziwa. I jest to czyste w zasadzie kłamstwo.
Druga kwestia sprawdzona niemal natychmiast, czyli Trzaskowski sam się domagał sprawdzenia tego, czyli liczba mieszkań komunalnych budowanych, czy odzyskiwanych, czy wrzucanych do zasobu Warszawy rocznie przez władze Warszawy. Karol Nawrocki powiedział, że jest to 60 mieszkań rocznie. Rafał Trzaskowski zaśmiał się z tego i mówił, że to nieprawda. <clears throat> Zostało to sprawdzone, rzeczywiście tak jest. 60 mieszkań rocznie. Miasto stołeczne Warszawa, aglomeracja, czy sama stolica, w której mieszka ponad 2 miliony ludzi oficjalnie, niecałe 2 miliony ludzi, centrum Polski, najbogatsze miasto Polski, 60 mieszkań rocznie. To tak, jeżeli chodzi o programy socjalne Rafała Trzaskowskiego i dbałość o zasób komunalny. Ja osobiście nie uważam, żeby to była jakaś, że to był najważniejszy wskaźnik w tej sytuacji. Ta liczba mieszkań komunalnych wrzucanych do tego zasobu, pozyskiwanych, chociaż oczywiście w jakiejś mierze są to potrzebne lokale, na pewno są to potrzebne lokale, zwłaszcza dla rodzin, które są gorzej sytuowane i którym należy pomagać. Natomiast jeżeli Rafał Trzaskowski chce się przedstawiać jako człowiek, jako polityk, który dba o takich właśnie ludzi najgorzej sytuowanych, to i próbuje manipulować tymi danymi, no to właśnie przejechał się na tym w 100%. Relacje z Amerykanami, zwłaszcza z republikanami, o których Rafał Trzaskowski mówi, że ma wyśmienite, nie ma żadnych. To jest po prostu zwykłe kłamstwo, którego nie da się tak ad hoc od razu zweryfikować. Nawrocki nie był w stanie tego zrobić, a jednak po prostu dziennikarze, którzy pytali o te relacje z republikanami, no, otrzymali odpowiedź, że jest to raczej śmieszne, wywołuje to uśmiech na twarzach amerykańskich polityków. To jest to o tyle istotne, że bardzo zły nastrój w tych relacjach zbudowali Donald Tusk, Radosław Sikorski, Bogdan Klich, który tam został wysłany jako w sumie nie wiadomo kto do tej ambasady polskiej w Waszyngtonie. I teraz osobą, która miałaby naprawiać te relacje jest, czy miałby być nowy prezydent, czyli Rafał Trzaskowski w mniemaniu Platformy Obywatelskiej, tego obozu lewicowego. Natomiast z pewnością tego nie naprawi, ponieważ nie ma żadnych relacji i w ogóle nie jest szczególnie Szanowany, jakby nie jest to jakaś postać, na którą się szczególnie zwraca uwagę. Warto zwrócić uwagę, że także podczas wizyt Joe Bidena w Polsce, czyli prezydenta raczej, czy na pewno bliższego ideowo Platformie Obywatelskiej oraz Rafałowi Trzaskowskiemu, on również nie był tam traktowany jakoś ze szczególną atencją. Przypomnijmy sobie zdjęcia Bidena, który idzie razem z Mateuszem Morawieckim, z premierem Mateuszem Morawieckim, rozmawiają o poważnych sprawach, a gdzieś z boku pałęta się, przepraszam za to określenie, ale tak to wyglądało, Rafał Trzaskowski, który dokładnie nie wie, co tam robi i wydaje się, do tego jeszcze nieodpowiednio ubrany w jakiś, tak powiem, casualowy strój, który nie przystoi w tym czasie i w tym miejscu. Taka jest rzeczywista relacja Rafała Trzaskowskiego z Amerykanami. Nie będzie mu pomagało to z pewnością, gdyby został prezydentem, że wywodzi się z tego samego obozu co Donald Tusk i jakby jest politykiem, czy nie jakby, tylko jest politykiem od niego w pełni zależnym. Trzecia kwestia to strategia bezpieczeństwa narodowego. Trzaskowski powiedział, że została ona napisana jeszcze przed wojną i nie uwzględniała takich kwestii jak sztuczna inteligencja i drony, czy tam broń dronowa, czy jak to nazwiemy, używanie dronów na polu walki. W rzeczywistości jest kompletnie inaczej. Strategia została napisana w 2020 roku i zawiera te dwa elementy. Zresztą śmieszne jest trochę, jak Rafał Trzaskowski, czy w ogóle przedstawiciel obozu tego liberalno-lewicowego mówi o sztucznej inteligencji, że to jest takie ważne, przypomnijmy jeszcze raz, to ten rząd, ta ekipa wygnała z Polski najlepszych specjalistów od sztucznej inteligencji, którzy założyli jakby taką firmę, która miała w Polsce państwową ośrodek, który miał pracować nad sztuczną inteligencją i rozwijać ją, a Polacy mają szczególnie duży wkład w rozwój sztucznej inteligencji i stworzenie tutaj takiego ośrodka silnego z pewnością zapewniłoby polskiemu przemysłowi, polskiej gospodarce duży impuls rozwojowy, taki nowoczesny, którego dzisiaj nam w dużej mierze brakuje, no ale to jest zaklinanie rzeczywistości, to jest okłamywanie po prostu, zakłamywanie tej rzeczywistości, żeby nie można było już rozpoznać, co jest prawdą, a co jest nieprawdą. Przywóz ukraińskiego zboża do Polski to jest kwestia, która rzeczywiście budzi duże emocje, zwłaszcza na wsi. Natomiast Tutaj i to jest skomplikowana sprawa, ponieważ przypomnijmy sobie, jak to wyglądało. Na początku wyglądało to w ten sposób, że trzeba się cofnąć do tego momentu wybuchu wojny, tej wielkiej solidarności polskiej z Ukraińcami, gdzie otworzyliśmy swoje domy i także portfele i serca tym uchodźcom, którzy uciekali przed wojną, i to jest piękna karta w naszej historii. I trochę uwierzyliśmy w to, że ta otwartość zostanie nagrodzona uczciwością. Było to oczywiście naiwne, ale też Polacy czy polscy odbiorcy, firmy handlujące zbożem wykorzystały tą lukę. Wagony polskie były napełniane zbożem i miały jechać do portów w Gdańsku, na wybrzeżu, przez cały kraj, żeby umożliwić Ukraińcom transport tego zboża, eksport na rynki światowe. Takie było założenie. Założenie bardzo jakby słuszne, ponieważ na tym zarabiały i polskie porty, i polskie koleje, i cargo, PKP Cargo. W związku z tym wszyscy tak naprawdę mogli na tym zarabiać i to było no, ze wszech miar mądre posunięcie. Tyle tylko, że i ze strony ukraińskiej, i ze strony polskiej pojawili się nieuczciwi pośrednicy, którzy przejmowali to zboże już w Polsce. Czyli to zboże, które wjeżdżało do Polski, nie trafiało do portów i nie płynęło dalej, tylko było już rozładowane w Polsce i trafiało na polski rynek i na rynek unijny. To oczywiście uderzyło mocno w polskie rolnictwo i trzeba przyznać, że polski rząd zareagował na tą, może za późno, ale zareagował na tą sytuację, po prostu zamknął granicę na import zboża, na tranzyt, to miał być tranzyt, a nie import zboża z Ukrainy do Polski. I ta blokada trwała przez rok 2023, już w 2022 się zaczęła, w 2023. Przy protestach ukraińskich, przy protestach Unii Europejskiej, ponieważ tak naprawdę to zboże ukraińskie to ono jest jakby formalnie tylko ukraińskie, w rzeczywistości firmy, które eksportują to zboże, są to duże fundusze niemieckie, francuskie, holenderskie, luksemburskie, które przejęły tą ziemię na Ukrainie i to one tak naprawdę, to im zależy na tym, żeby to zboże wjeżdżało do Polski i przez Polskę Trafiało dalej. W dużej mierze to, żeby właśnie tutaj nasz rynek trochę opanować i przydusić polskie rolnictwo. Po zmianie rządów Donald Tusk odblokował tą granicę. Przypomnijmy sobie to, on o tym mówił, że chcemy pomagać Ukraińcom, w związku z tym odblokowali tą granicę i następnie zostały wprowadzone przepisy unijne, które liberalizowały przepisy, te takie trudne do przejęcia dla Ukraińców, ale jednak rynek zboża został otwarty i to zboże ukraińskie ciągle do Polski czy przez Polskę przepływa, przechodzi i trafia częściowo na rynek europejski. To uderza oczywiście w polskie rolnictwo, to uderza w polskich producentów. Niewiele na tym zarabiają polskie porty, koleje i tak dalej. Bo dodatkowo Donald Tusk zgodził się na to, żeby na polski rynek wjechały konkurencyjne wobec cargo koleje niemieckie oraz ukraińskie, które w dużej mierze właśnie tym się mają zajmować, czy tym się zajmują. I to jest taka prawda, a przepisy, które mają obowiązywać od 1 czerwca, jeszcze bardziej liberalizują te przepisy. W związku z tym przepisy unijne, regulacje unijne, które mają wejść od 1 czerwca, jeszcze bardziej regulują te zasady handlu zbożem. W związku z tym nie ma mowy o tym, że rzeczywiście obecny rząd dba o to, aby polski producent rolny był zabezpieczony, <clears throat> tylko jest raczej mowa o tym, że te niemieckie fundusze, niemiecko-holendersko-francuskie fundusze będą miały szerszy dostęp do europejskiego rynku i będą mogły tutaj sprzedawać więcej. Taka jest <clears throat> rzeczywistość. To czysta manipulacja, czyste oszustwo ze strony Rafała Trzaskowskiego. W dużej mierze proszę zwrócić uwagę, że takie oszustwa są możliwe do serwowania odbiorcom, ponieważ w półtorej minuty nie da się wyjaśnić zawiłości tej sytuacji, nie da się obnażyć tego kłamstwa. Trzeba by dużo więcej czasu, żeby punkt po punkcie wyjaśnić, gdzie są błędy, gdzie są manipulacje, gdzie jest nieprawda, a zresztą i tak na koniec taki człowiek, taki kandydat, który mija się z prawdą, może powiedzieć, że to wszystko te wszystkie argumenty są nieprawdziwe i tak jak Rafał Trzaskowski wielokrotnie mówił, pan nie mówi prawdy, pan znowu nieprawda. To są te główne Wydarzenia, czy te główne kłamstwa, które podczas debaty w TVP w likwidacji nielegalnie <laughs> przejętej, nielegalnie TVP w likwidacji serwował Rafał Trzaskowski, ale jeszcze są dwa momenty, na które należy zwrócić uwagę. Od dłuższego czasu obóz czy sztabowcy Rafała Trzaskowskiego próbują przypiąć Karolowi Nawrockiemu taką łatkę jakiegoś kolegi przestępców. I wczoraj na to odpowiedział Karol Nawrocki, publikując zdjęcie Rafała Trzaskowskiego z pedofilem, który był finansowany przez Urząd Miasta, przez Urząd Miasta Warszawy. Organizował jakieś zajęcia dla dzieci i otrzymał na to 400 tysięcy złotych. Rafał Trzaskowski nie był w stanie się z tego wytłumaczyć. Nawrocki przyniósł to zdjęcie, przekazał to Trzaskowskiemu. No i rzeczywiście był to poważny cios, ponieważ do tej pory wielu, wielu odbiorców z tej takiej lewicowo-liberalnej bańki informacyjnej nie wiedziało o tym. Po prostu te informacje do nich nie docierają, nie informują o tym media głównego nurtu, ponieważ jawnie sprzyjają Trzaskowskiemu i w ogóle starają się przemilczać kwestie dla niego niewygodne. W sytuacji, kiedy transmitują to różne telewizje, no nie można nagle przerwać tej transmisji i w ten sposób Nawrocki przebił się do tej bańki, która do tej pory o tym nie wiedziała. Natomiast najciekawszą tak naprawdę chyba historią, która będzie się toczyła, będzie ciągnęła się dalej jeszcze przez kilka dni i nada ton, przynajmniej częściowo ton tej kampanii, był gest wykonany przez Karola Nawrockiego. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy mają trudniej w życiu i którzy nie mają już takiej formy zdrowotnej. Centra opiekuńczo-lecznicze.
Wydawało się, że to głupie, wydawało się, że to słabe, co on robi w zasadzie, co on przed kamerami, jakiś dziwny gest. Okazało się, że to jest taki woreczek z nikotyną, którą wkłada się gdzieś pod wargę. To taka używka teraz modna wśród młodzieży i Wszyscy, którzy oglądali, byli pewnie zaskoczeni, o co chodzi. Bo to oczywiście pułapka, taki wilczy dół, który Karol Nawrocki wykopał przed sztabowcami Rafała Trzaskowskiego, a oni z pełnym rozpędem tam wjechali. Zaczęły się oskarżenia o to, co pytania, o to, co to jest, że to może być, mogą być inne substancje, jakieś, no nie wiadomo jakie, na pewno zakazane. O co chodzi? No i w tym momencie jakby z uśmiechem na twarzy Karol Nawrocki mówi coś takiego.
Myślę, że dzisiaj opinia publiczna ma prawo wiedzieć, jaki jest nasz stan zdrowia i jakie są substancje w naszych organizmach. Jutro oboje z Rafałem Trzaskowskim będziemy w Warszawie. W związku z tym zapraszam Rafała Trzaskowskiego na testy na obecność substancji w naszych organizmach, w tym możemy zbadać, bo śledziłem tą dyskusję w mediach społecznościowych, czy są w naszych organizmach.
Czy są w naszych organizmach <coughs> substancje zakazane? Czy są w naszych organizmach te substancje, które są plagą współczesnego świata i które niszczą życie wielu młodym ludziom, także starszym? Wiemy dokładnie, o co chodzi i wiemy dokładnie, że zastępca szefa sztabu Rafała Trzaskowskiego prawdopodobnie, jak donoszą media, proponował tego rodzaju substancje swoim jakimś partnerom, że tego rodzaju, o używanie tego rodzaju substancji podejrzewane i sugerowane jest używanie przez niego, przez szefa sztabu, czyli Sławomira Nitrasa. I Sławomir Nitras oczywiście chyba pierwszy albo drugi zabrał głos w tej sprawie, że już pełen oburzenia, a to się okazało, że po prostu wpadli we wnyki zastawione, no dość jednak zręcznie przez Karola Nawrockiego i jego sztabowców. I dzisiaj trudno się będzie z tego wywinąć, no bo jeżeli Rafał Trzaskowski odmówi udziału w tego rodzaju badaniach, no to będzie jasna sugestia, że coś może mieć do ukrycia. A jeżeli będzie chciał się poddać, no to znaczy, że będzie działał w pewnym sensie pod dyktando, w narracji, w tej opowieści Karola Nawrockiego i stanął trochę, tak powiem, w narożniku i nie bardzo wie, co zrobić. Jestem przekonany, że Trzaskowski nie zgodzi się na te badania z wielu powodów, o których Państwo możecie się domyślać.
Ale przemiana tego człowieka przez ostatnich kilka dobrych lat jest widoczna i nie jest to przemiana na dobre. Widać, że on jest człowiekiem znacznie bardziej rozkojarzonym, znacznie bardziej słabszym fizycznie, znacznie, znacznie bardziej słabszym psychicznie niż na przykład 5 lat temu podczas kampanii wyborczej, gdzie no niewielu mu zabrakło, aby pokonać prezydenta Andrzeja Dudę. I to jest właśnie druga historia, która pokazuje, że Rafał Trzaskowski znalazł się znowu w głębokiej defensywie. Po akcji z bohaterem Zorro, który skradł mu z show w Tarnowie. Teraz mamy kolejny cios zadany bardzo zręcznie przez sztab Karola Nawrockiego i spycha kandydata Platformy Obywatelskiej do defensywy i teraz sztabowcy pewnie zachodzą w głowę, co tu teraz zrobić, żeby z tego wyjść. To ich problem. Ja Państwu serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite i na YouTubie i do odkliknięcia pełnej subskrypcji, ponieważ mamy informacje i mamy też taką dane statystyczne, że część z Państwa nie otrzymuje informacji o nowych filmach, a przecież myślę, że po to Państwo subskrybowaliście, żebyście wiedzieli, że podajemy Państwu jakieś nowe informacje i nowe nasze opinie. Zapraszam także do odwiedzania dobitnie.pl. Tam jest nasz serwis, który staramy się rozwijać z Wiktorem Świetlikiem, Sławkiem Jastrzębowskim, Pawłem Przychodzeniem i jeszcze paroma innymi ciekawymi osobami, które piszą do tego, na ten serwis opiniowy. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.